Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na makaron z mielonym mięsem, pieczarkami i szpinakiem, czyli na bardzo smaczne, pożywne i sycące danie, nie wymagające dużego nakładu pracy, idealne na obiad dla całej rodziny. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Obraną cebulę dość drobno siekamy. Umyte i oczyszczone pieczarki kroimy w półplasterki. Na dużą patelnię z rozgrzanym olejem wrzucamy posiekaną cebulę i delikatnie ją szklimy, od czasu do czasu mieszając. Następnie dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek i całość razem łączymy. Do cebuli i czosnku wrzucamy pokrojone pieczarki i wszystko smażymy do momentu, aż woda powstała z pieczarek odparuje. Następnie dodajemy mielone mięso i wszystko smażymy około 8-10 minut, często mieszając. Zawartość patelni zalewamy śmietaną i całość mieszamy. Następnie dodajemy liście szpinaku i wszystko gotujemy około 2-3 minuty do momentu, aż liście zwiędną i zmniejszą swoją objętość, po czym doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem, mieszamy i zdejmujemy z ognia. Na końcu zawartość patelni łączymy z ugotowanym makaronem. Tak przygotowane danie podajemy ze startym na tarce o małych oczkach żółtym serem i posiekanym szczypiorkiem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.